Potrzebujemy pilota na zastępstwo. W tej chwili zespół ratunkowy desperacko rozglądał się wokół. Ich pilot rezerwowy był wiele godzin drogi stąd. Nikt nie miał kwalifikacji do pilotowania Black Hawka w tych górskich warunkach. Jeden z żołnierzy szepnął: zaraz, ta mechaniczka, czy ona kiedyś nie latała śmigłowcami? Wszystkie oczy zwróciły się na kobietę wycierającą smar z rąk obok jeepa. Powiedziała tylko jedno: dajcie mi trzy minuty na przebranie się. Poznajcie Marisę Lane, trzydzieści osiem lat, niegdyś pilotka U H sześćdziesiąt Black Hawk, która odeszła z wojska po stracie swojego zespołu w dwa tysiące piętnastym roku. Przeniosła się do małego górskiego miasteczka i podjęła pracę jako cywilny mechanik lotniskowy, naprawiając silniki, czyszcząc pasy startowe, nigdy nie zdradzając swojej przeszłości. Miejscowi znali ją tylko jako szorstką, cichą kobietę, która nie lubi small talku. Kilku żołnierzy rezerwy, którzy trenowali w pobliżu, żartowało za jej plecami. O, idzie uziemiona pilotka. Marisa nigdy nie reagowała. Po prostu pracowała, wycierając olej, sprawdzając specyfikacje techniczne każdego ranka o świcie. Pewnego razu oficer zapytał, czy kiedykolwiek pani latała? Odpowiedziała po prostu, latanie to coś, co zostawiłam za sobą. Ale nikt nie wiedział, że każdej nocy wciąż studiowała w swoim garażu stare schematy elektryczne Black Hawka. Mieszkańcy miasteczka postrzegali ją jako kolejną cichą pracownicę, kogoś, kto trzymał się na uboczu, odzywał się tylko w razie potrzeby i wydawał się zadowolony z prostej pracy fizycznej. Nie mieli pojęcia, że za tymi poplamionymi olejem rękami kryły się lata precyzyjnego doświadczenia w pilotażu. Nie mieli pojęcia, że kobieta, która zmieniała im opony w samochodach, kiedyś nawigowała w strefach walk pod ostrzałem wroga. Właściciel lokalnej knajpki mówił czasem: Marisa jest niezawodna, ale ma swoje sekrety, widać to w jej oczach. Dzieci patrzyły, jak pracuje i zastanawiały się, dlaczego zawsze spogląda w niebo, gdy przelatywały śmigłowce, dlaczego jej ręce zatrzymywały się w połowie naprawy, śledząc tor lotu maszyny, aż zniknęła. Żarty żołnierzy rezerwy nie były do końca błędne. Była uziemiona, ale nie dlatego, że nie potrafiła latać, dlatego, że tak wybrała. Każda maszyna, której dotknęła, działała potem idealnie. Każdy silnik, który serwisowała, pracował płynniej niż wcześniej. Jej wiedza techniczna wydawała się innym mechanikom niemal nadprzyrodzona. Ona wie rzeczy, o których my nie mamy pojęcia, szeptali, jakby pracowała.
Demonstracje wojskowe.
Marisa zawsze pracowała w te dni do późna, unikając tłumów i wspomnień, które wywoływały.
Nie wiedzieli, że wciąż posiadała aktywną licencję pilota. W tajemnicy utrzymywała swoje certyfikaty. Wciąż śniła w języku łopat wirnika i odczytów wysokości. Nie ukrywała się przed swoją przeszłością. Chroniła wszystkich przed tym, czego mogłaby od niej ponownie zażądać. Zespół ratowniczy prowadził ćwiczenia na U H sześćdziesiąt w pobliskich górach. Ich główny pilot nagle stracił przytomność w trakcie lotu z powodu nagłego wypadku medycznego. Śmigłowiec natychmiast stracił stabilność, systemy automatyczne nie zadziałały z powodu awarii systemów zapasowych. Lądowanie awaryjne było konieczne, ale nikt na pokładzie nie miał umiejętności, by kontrolować maszynę w silnym wietrze w terenie górskim. Baza wezwała wsparcie, ale najbliższa wykwalifikowana załoga była wiele godzin drogi stąd. Porucznik Torres, który szkolił się z Marisą dwanaście lat wcześniej, nagle przypomniał sobie, że może być jedna osoba, która może pomóc. Znam kogoś, powiedział cicho, ale ona już nie nosi munduru. Jeep pędził przez miasto. Torres znalazł Marisę wymieniającą świece zapłonowe w małym garażu. W chwili, gdy podniosła wzrok, powiedziała: wiem, ktoś musi zostać bezpiecznie sprowadzony do domu, prawda? Bez zadawania pytań weszła do środka, by się przebrać. Stary kombinezon z insygniami załogi lotniczej pojawił się ponownie po pięciu latach przechowywania. Kiedy wyszła na lotnisko, ludzie, którzy kiedyś ją lekceważyli, stali w osłupieniu. Sytuacja była krytyczna. Uszkodzony śmigłowiec tracił wysokość nad skalistym terenem. Nieprzytomny pilot potrzebował natychmiastowej pomocy medycznej, a w maszynie kończyło się paliwo. Standardowe procedury wymagały bardzo doświadczonego pilota do tego typu operacji ratunkowej. Latanie w górach w warunkach awaryjnych było jednym z najniebezpieczniejszych manewrów w lotnictwie. Torres szybko ją poinformował. Niestabilna pogoda, wąska strefa lądowania, ranny personel na pokładzie. Misja, która kończy kariery, jeśli coś pójdzie nie tak. Marisa skinęła głową, studiując mapy pogodowe i terenowe. Ze skupieniem kogoś, kto robił to niezliczoną ilość razy. Jaka jest sytuacja z wiatrem? Zapytała, już obliczając w głowie kąty podejścia. Porywy do czterdziestu węzłów, wiatry boczne z północnego wschodu, widoczność dwie mile, pułap chmur się obniżył. Śmierci. Ile minęło od twojego ostatniego lotu? Zapytał ktoś nerwowo. Śmigłowiec nie zapomina, odpowiedziała. Po prostu czeka na właściwe ręce, które go poprowadzą.
Gdy szła w kierunku czekającego Black Hawka, jej postawa całkowicie się zmieniła. Każdy krok zdradzał celowość, każdy ruch pokazywał pamięć mięśniową setek poprzednich misji. Maszyna stała na płycie lotniska jak śpiący olbrzym, jej łopaty wirnika były nieruchome, ale Marisa patrzyła na nią, jakby witała starego przyjaciela. Tu nie chodziło o udowodnienie czegoś sceptycznym obserwatorom. Na szali wisiało życie. Nieprzytomny pilot potrzebował opieki medycznej. Załoga na pokładzie uszkodzonego śmigłowca potrzebowała kogoś, kto potrafiłby nawigować w niemożliwych warunkach. Wsiadła do kokpitu i rozpoczęła listę kontrolną przed lotem. Każdy przełącznik, każdy wskaźnik, każda powierzchnia sterowa, wszystko dokładnie tam, gdzie powinno być. Wieża, tu ratownik jeden, powiedziała do radia z profesjonalnym spokojem. Proszę o natychmiastową zgodę na ewakuację medyczną w trybie awaryjnym. Głos kontrolera zatrzeszczał w odpowiedzi. Ratownik jeden, macie zgodę na start. Powodzenia. Marisa weszła do U H sześćdziesiąt, sprawdzając każdy przełącznik i czujnik z metodyczną precyzją. Nie potrzebowała pomocy drugiego pilota. Jej ręce pamiętały każde sterowanie, każdą regulację wirnika. Żołnierz zapinający pasy zapytał nerwowo: Minęło trochę czasu, odkąd latałaś. Jesteś pewna, że wciąż jesteś w formie? Marisa odpowiedziała: Śmigłowce nikogo nie zapominają. Po prostu czekają na kogoś, kto poleci nimi jak należy. Maszyna uniosła się gładko. Nawigowała przez górskie przełęcze z silnymi wiatrami bocznymi, czytając teren gołym okiem, a nie polegając na G P S. To tutaj pokazały jej lata bojowego. Współcześni piloci w dużej mierze polegali na instrumentach i systemach zautomatyzowanych. Marisa leciała na instynkt, czując reakcję maszyny przez swoje dłonie i stopy. Uszkodzony śmigłowiec pojawił się w zasięgu wzroku. Wisiał niestabilnie w pobliżu wąskiej grani. Jego niedoświadczony tymczasowy pilot walczył ze sterami, szybko spalając paliwo. Tu ratownik jeden, nadała przez radio. Mam kontakt wzrokowy z waszą maszyną. Utrzymajcie obecną pozycję, podczas gdy ocenię opcję lądowania. Teren poniżej nie oferował łatwych rozwiązań. Skaliste wychodnie, strome zbocza i nieprzewidywalne. Ratownik jeden, ta strefa lądowania wygląda na zbyt ciasną. Dobiegł zmartwiony głos kontrolera naziemnego. Przyjąłem, odpowiedziała spokojnie Marisa. Lądowałam w ciaśniejszych miejscach. Wprowadziła Black Hawka w strome podejście, wykorzystując górski wiatr na swoją korzyść. Maszyna zniżała się pod kątem, który przeraziłby większość pilotów, ale ona utrzymała doskonałą kontrolę. Lądowanie było podręcznikowo idealne. Miękkie przyziemienie, minimalna chmura pyłu, wirniki zatrzymały się kilka cali od skalnych ścian.
Zespół ratunkowy działał szybko. Przenosząc nieprzytomnego pilota do jej maszyny, jego parametry życiowe były stabilne, ale potrzebował natychmiastowej opieki szpitalnej. Podczas transferu medycznego utrzymywała obroty łopat wirnika na precyzyjnych obrotach, gotowa do natychmiastowego startu, bez zbędnych ruchów, bez niepotrzebnego ryzyka. Lot powrotny stawiał inne wyzwania. Transport pacjenta medycznego oznaczał, że konieczny był płynniejszy lot, ale pogoda gwałtownie się pogarszała. Znalazła trasę przez doliny, która omijała najgorsze turbulencje, wydłużając czas lotu o dziesięć minut, ale zapewniając stabilność pacjenta. Skąd wiedziałaś o tej trasie? Zapytał Torres przez interkom. Studiowałam te góry przez pięć lat, odpowiedziała. Każdy mechanik powinien znać teren, nad którym może mu przyjść latać. Ten komentarz ujawnił coś ważnego. Nigdy nie przestała być pilotem. Nawet pracując jako mechanik, utrzymywała świadomość sytuacyjną i znajomość lokalnego terenu. Kiedy zbliżali się do lądowiska szpitalnego, zespoły medyczne czekały z noszami i sprzętem. Precyzja operacji zaimponowała wszystkim obserwującym. Posadziła śmigłowiec na ziemi ledwo wyczuwalnym ruchem. Zespół medyczny rzucił się do przodu, ale zatrzymali się, gdy zobaczyli pilotkę, która wykonała bezbłędny ratunek. Kto to jest? Zapytał naczelny chirurg lotniczy. Mechaniczka z lotniska, odpowiedział Torres. Okazuje się, że naprawiała nasze śmigłowce z zewnątrz, a w głowie nimi latała. Wieść szybko rozeszła się w społeczności wojskowej. Cicha kobieta, która zmieniała olej i wymieniała części, była w rzeczywistości jedną z najbardziej utalentowanych pilotek, jakie kiedykolwiek widzieli w akcji. Kiedy wyłączyła silniki i zdjęła kask, jej włosy były związane w ten sam prosty kucyk, który nosiła pracując przy samochodach. Ale w jej oczach gościła cicha satysfakcja kogoś, kto właśnie uratował życie. Generał brygady, który był świadkiem całej operacji, podszedł do niej, gdy kończyła listę kontrolną po locie. Pozwoliliśmy komuś takiemu jak ty czyścić silnik.
Niewzruszona rangą czy uznaniem.
Nie czyściłam silników, poprawiła go. Utrzymywałam gotowość. Marisa nie poprosiła o powrót do służby czynnej. Wróciła do garażu i nadal naprawiała samochody. Ale w każdy weekend za darmo uczyła podstawowych umiejętności latania młodych adeptów. W garażu pojawił się mały szyld. Nie każda para skrzydeł potrzebuje medalu. Dziecko, które kiedyś zapytało ojca, dlaczego ona umie latać, teraz stało na jej weekendowych zajęciach, ucząc się o aerodynamice i systemach lotniczych. Załoga U H sześćdziesiąt umieściła mały napis na boku swojego śmigłowca. Latanie to odwaga, nie ranga.
W mieście nikt już nie nazywał jej cichą mechaniczką. Ludzie szeptali z szacunkiem. Ona kiedyś uratowała dwadzieścia osób tymi poplamionymi olejem rękami. Ale Marisa pozostała niezmieniona. Wciąż przychodziła wcześnie do pracy. Wciąż wykonywała każdą naprawę z drobiazgową starannością. Wciąż spoglądała w górę, gdy przelatywały śmigłowce. Różnica polegała na tym, jak postrzegali ją inni. Żołnierze rezerwy, którzy kiedyś żartowali za jej plecami, teraz szukali jej rady w sprawach technicznych. Lokalni piloci pytali o jej opinię na temat warunków pogodowych i planowania lotów. Stała się nieoficjalnym ekspertem lotniczym dla całego regionu. A jednak nigdy nie reklamowała swoich usług ani nie pobierała opłat za konsultacje. Młodzi ludzie z okolicznych miast zaczęli pojawiać się na jej weekendowych lekcjach latania. Rozeszła się wieść o mechaniczce, która potrafiła nauczyć ich umiejętności, których nie mogli nauczyć się nigdzie indziej. Dlaczego nie wrócisz do latania na pełny etat? Zapytał pewnego sobotniego poranka uczeń. Nigdy nie przestałam latać, odpowiedziała, stukając się w skroń. Po prostu wybieram, kiedy opuścić ziemię. Jej garaż stał się nieformalnym miejscem spotkań dla entuzjastów lotnictwa. Personel wojskowy, cywilni piloci i studenci lotnictwa wpadali, by omówić problemy techniczne lub podzielić się historiami z lotów. Słuchała więcej niż mówiła. Ale kiedy oferowała radę, wszyscy słuchali z uwagą. Jej sugestie były zawsze praktyczne, zawsze skupione na bezpieczeństwie, zawsze oparte na prawdziwym doświadczeniu. Coroczne pokazy lotnicze w mieście zaczęły obejmować specjalną ceremonię uhonorowania lokalnych bohaterów lotnictwa.
Pełni wyzdrowiał. Odwiedził garaż Marisy kilka miesięcy później, aby osobiście jej podziękować. Uratowałaś mi życie, powiedział po prostu. Zrobiłbyś to samo, odpowiedziała, nie odrywając wzroku od silnika, który naprawiała. Ale tego wieczoru sąsiedzi zauważyli, że stała na zewnątrz dłużej niż zwykle, obserwując zachód słońca i słuchając odległego dźwięku śmigłowców wracających do domu. Niektórzy ludzie wybierają milczenie nie dlatego, że nie mają nic do powiedzenia, ale dlatego, że powiedzieli już wystarczająco dużo poprzez swoje czyny. Marisa nie potrzebowała uznania ani medali. Musiała wiedzieć, że gdy ktoś jest w niebezpieczeństwie, ona może pomóc sprowadzić go bezpiecznie do domu.
W każdej społeczności są utalentowani ludzie ukrywający się na widoku. Pracują cicho, służą bez fanfar i czekają na odpowiedni moment, by zrobić to, co trzeba. Gdy inni panikują, oni działają. Gdy ktoś upada, oni się nie odwracają. Nigdy nie lekceważy cichych. Mogą być pilotem, którego potrzebujesz, gdy wszystkie inne opcje zawiodą. Najważniejsze umiejętności nie zawsze są widoczne w C V ani noszone na mundurach. Czasami są noszone w sercach i dłoniach ludzi, którzy wybrali służbę na różne sposoby. Prawdziwy heroizm nie wymaga publiczności. Wymaga tylko kogoś, kto jest gotów wystąpić naprzód, gdy na szali jest życie. Rozejrzyj się po własnej społeczności. Cichy mechanik, nauczyciel rezerwista, niepozorny sąsiad mogą nosić w sobie umiejętności i doświadczenia, które mogą zmienić wszystko, gdy nadejdzie chwila. Najlepsi piloci nie zawsze są tymi, którzy noszą skrzydła. Czasami są to ci, którzy utrzymują skrzydła innych w doskonałym stanie.